Zaczęło się jedenaście lat temu. Akcję zainicjowali sami czytelnicy. Kurier Polski zajął się organizacją i propagandą. I tak co roku w grudniu odbywa się zbieranie darów pod hasłem O uśmiech dziecka. W Składnicy Harcerskiej przy Marszałkowskiej punkt przyjęć darów. Odzież, obuwie, zabawki, słodycze, wszystko, co może przydać się dziecku. W ubiegłym roku wartość darów osiągnęła milion złotych. Paczki i przekazy pieniężne napływały z całej Polski. Dary wręczane są dzieciom na dzielnicowych choinkach organizowanych przez Polski Komitet Pomocy Społecznej. W roku ubiegłym wręczono paczki dwutysiącom dzieci. W tym roku pożyteczna ta akcja przyniesie chyba jeszcze większe rezultaty. Nie wątpimy w szczodrość warszawiaków. Ofiarodawcy uzyskają w zamian nagrodę najpiękniejszą – uśmiech dziecka.